W chwilach trudnych, kiedy zwątpienie zatruwa serce i kaleczy, biegnę na ścieżkę dzieciństwa mego i przypominam przyjemne rzeczy. To mi pomaga zrozumieć ludzi często poranionych, co złorzeczą Bogu, nie znają szatana i zła, które sieje, stając niezauważany na progu. Ludzie w niego nie wierzą, to jest jego zwycięstwo. Złe moce i wybory człowieka sieją często spustoszenie. Człowiek narzeka na Boga, wszystko chce po swojemu, a jeśli źle wybierze, to Bóg winny temu. A przecież Bóg daje kupca, a diabeł faktora, a siła grzechu przewagę bierze. Jej niepotrzebny różaniec i nasze pacierze. By wyrwać się z grzechu, popatrzmy na świat Stwórcy. To piękna kraina. Praojciec i dziadek żytko kosił i kosę w ręku trzymał. Na Anioł Pański czapki z głów zdejmowano, a na czole znak krzyża stawiano. Bo nasza Polska to środek Europy. Za naszych czasów stawiano złociste dziesiątki i pachnącego sianka kopy. To była nasza Polska miła, która swymi dobrami nas karmiła. Ludzie pomagali jeden drugiemu, wili wianki Matce Bożej w podzięce i widzieli, skąd ratunek przynoszą matczyne ukochane ręce.
Pamiętaj, jakżeś się u kolan matki papierowymi bawił żołnierzami. Jak wiatr beztrosko wpadł i zmiótł ci wojsko, a tyś zalewał się łez strumieniami. Koiły wtedy łzy twoje dziecięce, matczyne ręce, matczyne ręce. Koiły wtedy łzy twoje dziecięce, matczyne ręce, matczyne ręce.
Ty nie wiedziałeś, że o los twój troski często twą matkę biedną ze snu budzą. Ty nie widziałeś, jak do krwi otarte dla ciebie, synu, ofiarnie się trudzą. W ciągłych kłopotach i ciągłej udręce matczyne ręce, matczyne ręce. W ciągłych kłopotach i ciągłej udręce matczyne ręce, matczyne ręce. A potem, potem, gdyś już był harcerzem, ileż to z tobą było ambarasu, gdyś się sposobił na pierwszą wyprawę w daleką podróż do bliskiego lasu. Gładziły wtedy włosy twe chłopięce matczyne ręce, matczyne ręce. Gładziły wtedy włosy twe chłopięce matczyne ręce, matczyne ręce. Kiedy po latach do domu powrócisz, jako dorosły dziś już człowiek czynu, i matka dłonie wyciągnie ku tobie, przytul je mocno do ust swoich synów. Ze czcią największą ucałuj w podzięce matczyne ręce, matczyne ręce. Ze czcią największą ucałuj w podzięce matczyne ręce, matczyne ręce. A la la la. La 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 la.